Anna i ja uciekamy z domu. Z nikim nie lubię bawić się tak bardzo jak z Anną. Mamy dużo zabaw na niby, o których tylko ona i ja wiemy. Czasem bawimy się, że jesteśmy dwiema paniami, które przychodzą do siebie nawzajem w odwiedziny. Wtedy Anna nazywa się panią Bengtsson, a ja panią Larsson. Anna tak dostojnie wygląda, kiedy jest panią Bengtsson i tak ślicznie mówi. Ja też elegancko mówię, gdy jestem panią Larsson. Czasami udajemy, że pani Bengtsson i pani Larsson pokłóciły się, a wtedy Anna mówi: Pani Larsson może sobie iść do domu ze swymi nieznośnymi dzieciakami. To moje lalki nazywa nieznośnymi dzieciakami. Wtedy ja mówię: uważam, że to dzieciaki pani Bengtsson są nieznośne. Później znów się godzimy i udajemy, że chodzimy do sklepów i kupujemy jedwab i aksamit i cukierki. Mamy pieniądze na niby, które robimy sobie na górze u dziadziusia. Tak się boimy, żeby Lasse i reszta dzieci nie słyszała, jak bawimy się na niby, bo wtedy tylko się z nas śmieją. Jeśli dziaduś to słyszy, nic nie szkodzi, bo on też czasem bawi się z nami i sprzedaje nam na niby cukierki za nasze pieniądze na niby. Kiedy pada deszcz, siedzimy z Anną często u dziadziusia i czytamy mu gazetę. Gdy dziadziuś był małym chłopcem, tatuś i mamusia mu umarli i musiał iść do innych ludzi, którzy wcale nie byli dla niego dobrzy. Musiał pracować dużo, chociaż jeszcze był mały i dostawał tak często w skórę i tak mało jedzenia, że w końcu obrzydło mu to i uciekł. Zanim dostał się w końcu do dobrych ludzi, u których mógł pozostać, miał mnóstwo wesołych i dziwnych przygód, że wprost trudno uwierzyć. Pewnego deszczowego dnia, gdy Anna i ja siedziałyśmy u dziadziusia i gdy już przeczytałyśmy mu całą gazetę, Anna powiedziała: Opowiedz, dziadziusiu, jak uciekłeś. Och, och, powiedział dziadziuś, przecież słyszałyście to już tyle razy. Prosiłyśmy go jednak tak bardzo, żeby nam to opowiedział jeszcze raz, że zgodził się i opowiedział. Potem Anna powiedziała: To musi być strasznie przyjemnie uciec. Ja sama miałabym na to ochotę. Lecz naprzód musieliby być jacyś źli ludzie, od których musiałabyś uciekać, powiedziałam. To wcale niepotrzebne, powiedziała Anna. Można przecież uciec tak w ogóle. Troszeczkę i potem wrócić.
Och tak, zróbmy to, zawołałam. Jak myślisz, dziadziusiu? Zapytała Anna. Czy uważasz, że możemy to zrobić? Dziadziuś odpowiedział, że oczywiście, możemy uciec tak troszkę. Wtedy postanowiłyśmy tak zrobić. Musiało to oczywiście nastąpić w nocy i nikt nie mógł o tym wiedzieć. Poprosiłyśmy dziadziusia, żeby nie mówił o tym nikomu. Obiecał, że nie powie. Zawsze okropnie chce mi się spać wieczorem, więc nie wiedziałam zupełnie, co zrobić, żeby nie usnąć, zanim nastanie czas ucieczki. Anna uspokoiła mnie jednak. Ty śpij, przywiążę ci sznurek do dużego palca u nogi i przerzucimy go za okno. Ja przyjdę, pociągnę za sznurek, a wtedy ty się obudzisz. Anna miała nazbierać jałowca i włożyć go sobie do łóżka. W ten sposób na pewno nie zaśnie, zanim wszyscy inni pousypiają. Następnie spytałyśmy dziadziusia, co trzeba zabrać ze sobą, gdy się ucieka. Powiedział nam, że trzeba zabrać ze sobą trochę jedzenia i może trochę pieniędzy, jeśli się je ma. Chciałyśmy uciec już tej samej nocy, więc miałyśmy moc roboty z przygotowaniem wszystkiego. Poszłam więc do mamy i poprosiłam o kilka kanapek, a mama zdziwiła się. Co się stało? Znowu jesteś głodna? Przecież przed chwilą zjedliśmy obiad. Nie mogłam się przecież przyznać, na co mi są potrzebne kanapki, więc nie odpowiedziałam. Potem wyjęłam kilka koron z moich pieniędzy za plewienie i schowałam je pod poduszkę. Następnie wyszukałam długi sznurek, który miałam sobie przywiązać do dużego palca u nogi. Wieczorem bawiliśmy się, wszystkie dzieci, w dwa ognie i gdy wreszcie nadeszła pora, by położyć się spać, mrugnęłyśmy do siebie z Anną i szepnęłyśmy o wpół do jedenastej. Uścisnęłam mamę i tatusia bardzo mocno, mówiąc im dobranoc, bo pomyślałam sobie, że teraz dobry kawał czasu ich już nie zobaczę. A gdy mama powiedziała, jutro będziesz zbierać ze mną porzeczki, to zrobiło mi się okropnie żal mamy, która już jutro zostanie bez córki. Potem poszłam do swego pokoju i przywiązałam sznurek do dużego palca u nogi, a drugi koniec sznurka spuściłam przez okno i położyłam się, myśląc, że teraz warto by było się przespać, żeby nie być zbyt zmęczoną, gdy trzeba będzie uciekać.
Zwykle zasypiam, skoro tylko przyłożę głowę do poduszki, ale teraz ani rusz nie mogłam. Starałam się na wszystkie sposoby, lecz ilekroć poruszałam się na łóżku, sznurek zaciskał mi się na dużym palcu. Myślałam też o tym, co powie mama, gdy wejdzie następnego ranka i zobaczy, że moje łóżko jest puste. Było mi jej bardzo żal, więc zaczęłam płakać. Płakałam długo, długo. Nagle obudziłam się. Poczułam, że coś dziwnego dzieje się z moim dużym palcem. I z początku nie mogłam zrozumieć, co to jest. Potem przypomniałam sobie, to ktoś ciągnął za sznurek. Już idę, Anno, zawołałam, wyskakując z łóżka i podbiegając do okna. Był jasny dzień. Na dole, pod moim oknem, stał Lasse i ciągnął za sznurek. Ach, jakże ja byłam zła! Ojojoj, nie ciągnij za sznurek! Krzyknęłam, lecz Lasse dalej ciągnął. Zostaw to! Zawołałam. Dlaczego? Dopytywał się Lasse. Bo sznurek przywiązany jest do mojego dużego palca u nogi. Lasse roześmiał się i zawołał. A to ci dopiero ryba na tej wędce. Potem chciał koniecznie dowiedzieć się, na co mi był potrzebny ten sznurek. Ale odeszłam od okna i nie odpowiedziałam mu. Pobiegłam do zagrody północnej. Myślałam, że może Anna uciekła sama. Britta siedziała sobie na schodach i bawiła się z puszkiem. Gdzie jest Anna? Zapytałam. Śpi, odpowiedziała Britta. Poszłam na górę do pokoju dziewczynek. Anna spała w najlepsze. Chrapała. Chciałam przywiązać jej sznurek do palca u nogi, ale wówczas się obudziła. O, zdziwiła się, która godzina? Gdy jej powiedziałam, że już jest ósma rano, siedziała przez chwilę bez słowa. Następnie dodała. Tacy ludzie, którzy nie mogą sypiać po nocach, powinni spróbować spać na jałowcu. Nie masz pojęcia, jak się na nim mocno śpi. Poszłyśmy potem do dziadziusia, żeby mu poczytać gazetę. Gdy wbiegłyśmy do pokoju, zdziwił się bardzo i spytał. Jak to? Nie uciekłyście? Innym razem, odpowiedziałyśmy.